Vlogmas!
What a night. Can you feel it? Oh, girl, I won't let you go. Counting stars when the sky comes alive. Let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Let's have a jolly holiday. Jolly holiday. Let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.
Hej, witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu i dzisiaj mamy chyba dzień, na który najbardziej czekałam. W końcu mamy lampki na choinkę, bo w sumie całą resztę mamy z tamtego roku. Nie dokupywałam żadnych dekoracji nowych, nie zmieniałam kolorystyki, więc nie kupowałam nic więcej z dekoracji na choinkę. Musieliśmy dokupić światełka ze względu na to, że mamy dokładnie tą samą choinkę co w tamtym roku, tylko trochę większą. W tamtym roku mieliśmy 1,80 m, w tym roku sprzedaliśmy, kupiliśmy dokładnie tą samą, tylko wyższą. No i firma chyba się wycofała z robienia wbudowanych światełek. Wcześniej mieliśmy wbudowane światełka, więc nie musieliśmy dokupywać lampek, więc dzisiaj ubieramy choinkę, ale zanim to musimy coś zjeść. Od 1 grudnia próbuję się wziąć za zrobienie cynamonek. Mam składniki wszystkie przygotowane. Krystian sobie tu mimo wszystko robi coś do jedzenia, bo się nie, <laughs> zanim cynamonki będą, to on nie wytrzyma. Myślę, że przed ubieraniem choinki ogólnie w tym dniu to będzie takie jeszcze bardziej klimatyczne, magiczne, więc zaczynam od zrobienia właśnie.
To pasuje, to łączy się ze sobą.
Biorę się za robienie śniadania, takiego późnego, bo już my jeszcze nic nie jedliśmy, na dziś zrobiliśmy coś tam na szybko, ona teraz jest na drzemce, więc takie późne śniadanie. Krystian tam już w pokoju przygotowuje wszystko przed ubieraniem w sumie, bo no żeby ubrać choinkę, postawić choinkę, to musimy troszeczkę przemeblowanie zrobić. W sumie takie samo jak w tamtym roku robimy, nie? Przenosimy po prostu fotel do salonu, tak?
No tak, ale będziemy musieli się zastanowić, bo chyba nam braknie trochę miejsca. Nie wiem, czy basen nie trzeba będzie złożyć.
Nawet lepiej, ona się ostatnio nim już znudziła, a potem jak No właśnie, potem dokładnie.
Ale się schowa na miesiąc, potem się da i będzie znowu wow, mam basen z kulkami.
Robimy z rodzynkami, bez rodzynek.
Bez rodzynek.
Bez rodzynek tym razem.
Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over.
Kurier.
Wszystko jest, trafiliśmy na bardzo miłego kuriera, bo wszystko wzięliśmy celowo za pobraniem, ze względu na to, że obawialiśmy się, że będzie porozbijane i tak dalej. I kurierzy nigdy nie godzą się na otwieranie paczki przy nich, bo twierdzą, że to i tak nie ich sprawa, nie? A tu pan powiedział, że proszę sobie otworzyć, sprawdzić, czy wszystko jest. Także jestem w szoku i mega miło. Także od dziś lubimy naszego kuriera DPD, tak?
Ale był inny w zastępstwie.
Aha, no właśnie inny był niż zawsze, ale tak miły pan.
No, nie było Karola.
Stał po prostu i patrzył, czy wszystko jest tak, jak powinno. Także mamy już wszystko praktycznie do dekoracji.
Bosko.
Ale jaja, bierzemy wszystko do góry i działamy.
So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. We know the time is short, we blink and then it's gone. So we better make the most of what we've got.
Masz ten czarny worek?
Tak, mam już tu przyniosłem. Mam też taki pomysł, żeby te zwykłe małe czarne worki, żeby tam dać wszystkie kulki. Żeby kulki nie były w tym, bo mogłyby się bardziej rozsypać. A tu będą w małym woreczku.
Się przejmuję. Wyjmiemy później basen po prostu i przesypiemy z worka. Nie przejmuj się.
Nie, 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 to jest mój pomysł. On musi być zrealizowany.
Trzymaj, będę po prostu wsypywać. Jak już jesteś taki napalony na ten swój pomysł.
A dziękuję.
O ja! To się da ściągnąć. Rewelacja. Do prania w takim razie.
Neighbor by the hand and join the dance.
Patrzcie, kto tu wstał. Kto tu wstał? Po dżemce i czkawkę ma nie wiadomo czemu. Chodź, patrz na Dusia, co tu nam się zrobiło. Będziemy robić cynamonki. Patrz, siadaj. Popatrz. Tu, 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 tu. Wow! Patrz, co się patrzy.
Wow!
Wow! Będziemy robić cynamonki, takie drożdżówki świąteczne, wiesz? Ale nie skarpetki w to, dobra? Rączki tylko można. Popatrz, rozłóż tak nóżki tu, o. Patrz. Albo klęknij sobie. Czekaj, klęknij, o, klęknij sobie. I tu rozkładamy, dobra? Patrz, tu, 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 no. Przerzucamy do góry nogami. Hop. Popatrz, ciasto tu wyjdzie. Patrz, co tam się dzieje. Patrz, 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 patrz. <laughs> Leci? Czekaj, ja wyciągnę, samo wypadnie. Czekaj. Patrz, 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 patrz. Bam! Mamy ciasto. Tu, tu, tu. Porobione.
Się prawie cieszę tak jak mama jak kuriera widzi.
Come on in, come on up, come on over. It's the friendliest time of year. Come on up, come on in, nothing better than to give the gift of cheer. So come on in, come on up, come on over. We'll be singing all them songs. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. Ba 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 da ba
Cynamonki poleciały do piekarnika, a my nie marnujemy czasu, tylko robimy porządek na choinkę. Choinka będzie stała tak samo jak w tamtym roku.
Tutaj.
Dokładnie w tym miejscu. I musimy się pozbyć tego fotela. W tamtym roku przenieśliśmy go do drugiego pokoju. I co prawda zajmuje tam dużo miejsca, ale sprawia, że ten salon jest jeszcze taki przytulniejszy.
Jest cieplejszy taki. Dokładnie.
Więc
Cieplejszy, przytulniejszy, taki cozy.
nie pozbywamy się go nigdzie. My go przenosiliśmy chyba na części w tamtym roku, nie? To, tak mi się wydaje, że dół.
Jedyna część to ci mogę tyle dać.
Tak myślisz?
On się nie rozkłada, coś trzeba by rozkręcić.
O ja. Dobra, to bierzemy, lecimy z tematem. Dasz radę sam?
No.
No to rewelacja, to ty przenosisz, a ja odkurzę pod spodem.
Jak zwykle. Dobra.
ba da, yeah. Ba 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 da ba ba. Yeah, ba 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 ba. Come on in, come on in.
Ty siłaczu mój. Ty, nie zajmuje tak wiele miejsca, jak mi się wydawało. Fajnie. I znowu jest tak przytulnie taki kącik. Tak cozy. Wow! <laughs> I patrzcie, stał w sypialni cały czas, a nagle nowa rzecz. A, jednak nie. Krystian już przyniósł wszystkie ozdoby, jakie mamy. Są pięknie zapakowane w jednym worku, także nic się nie pogubiło. Tu są jeszcze kwiaty, więc wykładamy, żeby mieć rozeznanie, co w ogóle mamy. Chociaż ja wydaje mi się, że pamiętam. Wyciągamy choinkę i działamy. Mamy już wszystkie nasze ozdoby. Wydawało mi się, Krystian, że tutaj mamy więcej. Mieliśmy ich tylko 4 i jeden dokupiliśmy w tym roku?
Nie. No to...
Mało strasznie, chyba że tu jeszcze są dwie może.
A całkiem możliwe.
Bardzo... Tak, dobra, zgadza się, tu są jeszcze dwie te.
A i było strasznie ciężko dostać i w tym roku też tylko jedną znaleźliśmy.
No opowiadałam właśnie. Tutaj są gałązki, kwiatki, również gałązki, tutaj białe bombki. Generalnie to choinka ma być i była w tamtym roku, bo w tamtym roku była dokładnie taka sama, tylko ciut mniejsza. W kolorze właśnie takim biało-szampańskim, szampańskie złoto. I nie zamierzam tego zmieniać, dopóki mi się nie znudzi, nawet jakby to miało trwać kilka lat. Krystian, jeszcze światełka, te co wczoraj kupiłam.
O, to faktycznie, już, już.
Bo w sumie od światełek zaczynamy zaraz po tym, jak choinkę rozłożymy.
I jeszcze to znalazłem, bo...
A nie, to chyba to wstępnie planuję do wazonu.
Ale to zobaczymy. Jak mi w wazonie nie będzie się podobać, to wtedy je wbijemy też w choinkę, ale na razie nie. I te lampki. I tu jest ta jarzębina. Więc z nowości tylko ta jarzębina, no i światełka, no ale światełka dlatego, że musieliśmy. No i choinka, bo jest większa. Wynoś choinkę! Prawie o cynamonkach zapomniałam, przez to rozpakowywanie ozdób. Ale wydaje mi się, że idealnie są upieczone. Nie wyglądają najpiękniej, bo bardzo szybko je zwijałam.
Nie, coś to nie jest, jest pięknie. Są delikatnie przyrumienione.
<laughs> Nie utrzymam, muszę odłożyć.
<laughs>
One sobie teraz ostygną, a my lecimy rozpakowywać z kartonu choinkę.
Jakie to ciężkie! Musisz mieć pomoc.
Serio, ja to ostatnio nosiłam sama, więc nie rób z siebie debila. Rękawiczki będą? Jak ostatnio?
I malowanka?
Malowanka też była?
Też była.
O, przepiękna jest tak samo jak ostatnio, ale już nie robimy takiego zachwytu, bo wiemy po prostu, co tu jest.
Tak, dokładnie.
Ostatnio jak ją zamówiliśmy pierwszy raz wtedy, to się strasznie zachwycaliśmy po otwarciu pudełka.
A very Merry Christmas we'll have this year. Very Merry Christmas
No i są wszystkie elementy.
Są! Są.
I kolorowanka też jest. Ej, świetnie.
Popatrz, czarne, ostatnio były pomarańczowe.
Tak, tak, dokładnie.
I tu coś jeszcze jest.
Pokaż.
Balsam. Pewnie do rąk, nie? Nie, czapki Mikołaja. Kazałeś mi kupić czapki do ubierania.
O nie!
Czapeńce i teraz dopiero można działać. Jakby tu mało gorąco było, nie?
without all tears. Every night, every day is a happy holiday. A very Merry Christmas to you.
Hej! Ho, ho, ho!
Oh, very Merry Christmas we'll have this year.
Pięknie, cześć! Patrz, co tam robi, patrz, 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 patrz.
Very Merry Christmas, I keep so near.
Wow! Co to jest?
Every light, every song, every friend that comes along.
Choineczka!
A very Merry Christmas to you. Mm-hmm. Sing along to the song, make a wish, grab a kiss, put another.
Pierwsza cynamonka pod choinką.
O! Super.
Cieplutkie.
Ale pyszne.
Mega. Dobra. Dobra, mama zrobiła?
Make the neighbors having fun down the street.
Siadaj i jedz.
Christmas sweet decorations, wanna greet old Santa Claus when
Ojejku, znowu tuli. Dzień przytulania dzisiaj mamy.
arrives. Let the reindeer see the light.
Light, a very Merry Christmas. Oh, we'll have this year. Very Merry Christmas.
Jest okej. Lecimy z bombkami. Nie wiem, czy najpierw te złote, czy białe?
Te złote i białe, a te kremowe, szklane.
Te złote czy białe?
<laughs> Te złote i białe.
A ty powiedziałeś te złote i białe.
<clears throat>
O matko, ktoś to pozaklejał wszystko taśmą. Proszę bardzo. Uczyniłam swą powinność. Myślisz, że Nadia tu zostanie?
A one są szklane? Chyba nie.
Tak. Te złote właśnie tak.
O.
Te złote i te kremowe.
O kurde. Tak obstawiałbym, że dotąd dostanie.
No nie żartuj. To jak ja mam ubrać choinkę przy dziecku? Za blisko jest ta złota. Ta, którą rozwiesiłeś, musisz dać wyżej gdzieś tak tu na środku. Muszę powiesić tą złotą tutaj.
No, a ja muszę ją tutaj powiesić.
Będziemy pilnować Nadię.
Full cheer. A very Merry Christmas. Oh, let me hear is very Merry Christmas without old tears every night. Every
To ja nasze całe trzy kwiatki będę próbowała gdzieś usadowić.
is a happy holiday. A very Merry Christmas to you. Oh, very Merry Christmas. Oh, we'll have this year.
Czy tu pasuje gwiazda?
No w tamtym roku była. Złotą dawaliśmy, no. Mam jeszcze białą, bo kupiłam wtedy dwie.
I jest tutaj.
Chociaż nie wiem, którą w tamtym roku daliśmy. A przyłóż złotą? Biała.
Very Merry Christmas. I keep so near every life, every song, every friend.
Tu jarzębinę możesz próbować przyczepić, chociaż patrz, ona też jest taka żółta. A ja jej nakupowałam tyle. Nie, ładnie wygląda moim zdaniem w sumie.
Ale tak jak ja dałem, tak troszkę głębiej?
Niekoniecznie. Tylko wiesz co, ją dajesz od dołu.
Long. Very Merry Christmas to you.
Ostatnie już chyba gałązeczki, bo te ostatecznie uważam, że będziemy próbować dać do wazonu, nie?
Tak, tak.
Co to za przylepa? Pokaż. Tu jest jakaś taka wybrakowana ta kulka jedna. I co, nie psuje nam to nie robi takiej żółtej tej choinki te jarzębinki?
Są mocne elementy, ale... Znaczy najmocniejsze staje, ale one tak nie wybijają się bardzo.
Myślisz?
Myślę.
W takim razie mamy gotową choinkę!
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my
Nie tą złotą, proszę.
Nie.
friend.
Proszę, ej, chyba te złote faktycznie trzeba będzie wziąć do góry. Nadia, każdą inną, ale nie tą złotą. Ona jest na wagę złota.
A te też są tutaj na dole ten.
To trzeba będzie je przestawiać w takim razie. Za tą, no, na przykład.
Nie zburzę ci koncepcji? Na pewno ci zburzę koncepcję.
Bardzo!
My friend, I pray it will
Bardzo!
Nie, ta jest dla ciebie.
never. Do you like to be here too?
Tam, gdzie powiesiłeś tą złotą? Absolutnie. <laughs> Nie, nie jest lepiej. No, ale chyba nie mamy wyjścia, nie? Przy dziecku, chcąc, żeby się ostały całe. Już rozumiem, czemu u nas w domu zawsze były...
Plastikowe, ale to takie...
No.
It's Christmas. Outside snow's glistening.
Aha! Proszę, to był okrzyk. Mam dla was czapkę.
It's just you and me tonight.
Czapkę, taki kapelusz.
I'll spend all this Christmas with you.
O, super, to za niedługo tam się pojawia. Do 18 jest otwarte? Mhm, dobrze, dziękuję, pozdrawiam.
Ale super!
Kupimy niższe.
Ja i tańsze.
I tańsze. Tak, przede wszystkim.
Ja nie mogę, czajcie, zwrócimy te gwiazdy, co kupiłam wczoraj w Leroy.
No.
Ja, Boże, nie w Leroy, tylko w tej hurtowni.
Nie w Lero. W hurtowni.
Nadia, wszystko w porządku? Krystian pojechał zwrócić te gwiazdy betlejemskie i kupić nowe, a ja stwierdziłam, że w tym czasie ogarnę tutaj po ubraniu choinki i otworzę kalendarz adwentowy i słuchajcie, podchodzę do choinki tej adwentowej. Szukam, szukam i nie ma. I teraz jak nagrywałam wam przebitki takie choinki, to patrzę, no pięknie. Krystian powiesił dziewiąteczkę na choince, tej zwykłej. Także dziś dziewiąteczkę ściągamy z tej choinki i szybciutko otwieramy, patrzymy, co jest w środku.
O. Tak wygląda opakowanie. Jest to zapach do domu w sprayu. Świetnie się składa, bo akurat mamy już taki... No chodź, myszko. Mamy taki świąteczny już klimat w domu przez tą choinkę, więc taki zapach idealnie się tutaj wpasuje. No, spryskamy? Popatrz, zobaczymy, czy ładnie pachnie. Tu jest jakaś blokada. O. To jest po prostu magia. <laughs> Mam jeszcze psiknąć? Pachnie przepięknie. <laughs> O, nie wierzę! Chciałaś psiknąć, ale jest tak intensywny zapach, że psiknęłam dwa razy i uważam, że to już jest za mocno. Więc Nadusia trzeci raz nie psikamy. Nie, nie, nie. Przepiękny zapach, kurczę. Ej, auć. Jestem skłonna powiedzieć, że to najpiękniejszy zapach jak do tej pory, jaki do tej pory był w tym kalendarzu. I jest tak cudowny, że ja sama mogłabym się nim spryskać, a nie tylko dom. Kuku!
Oh, it's such a charm, got you up in my arm.
A.
There's nobody at the door. You said I wish this will never be over.
I. A.
Darling, it's time for your present.
Moje, moje, moje.
Come over here. Now it is time.
Tak, ale nie mam.
A gdzie masz resztę?
Jeszcze na dole. Bo nie mam żadnej skrzynki ani nic, może coś wezmę z góry, ale...
O. A to nie dali kartonu dzisiaj? Aha, stop, sorry. Przecież się wlerła.
Tak, gdzieś się wlerła.
No więc udało się zwrócić. I mamy nowy. Popatrz, tata kupił nową szczotkę do toalety. Możesz się znowu bawić, popatrz. Czysta nowa.
Programator.
Programator.
Timer, no nie wiem.
Timer. Dzięki temu będziemy mogli, nie będziemy musieli ustawiać, włączać i wyłączać światełek, tylko ustawimy godzinę i włączanie i wyłączanie, tak?
Przed spaniem nawet na godzinkę i... Nie, samo wyłączanie.
Aha, samo wyłączanie.
Żeby włączyć, wystarczy przekręcić i ustawić ile...
Pewny?
Tak.
A mi się wydawało, że nie. Że ktoś mówił, że się nie martwi włączaniem, tylko zawsze tam jak się robi koło 16 ciemno, to się zapalają. Się przekonamy. W każdym razie i tak fajnie.
Okej. Jest dostawa.
Dostawa. Ale się cieszę.
I to w bardzo, bardzo dobrej cenie.
Tyle pieniędzy. Tyle pieniędzy, kurczę, do przodu. Przez ponad pół ceny. Ile? Po 5 coś dałeś, tak? W końcu?
5,99 taki mały.
Czajcie, a ja wczoraj 22 zł.
Ten też 22, ale on jest gigant.
No ale jaka jest różnica? Ten 22, a ten co ja kupiłam wczoraj.
A że on był limitowany, był ten, już była końcówka serii i był przeceniony z 30 na 22,99.
Mega. Z tego miejsca się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu i widzimy się już jutro. Jutro dekorujemy resztę domu.
Jolly holiday, holiday.
Holiday, yeah. Just wanna have a holiday, yeah. Let's have a jolly holiday.